Halo, halo, siemaneczko mordeczki, z tej strony Safer, a w dzisiejszym odcinku mamy drugi odcinek Safer Beholder. Ja wiem, nie mogliście się doczekać, ale spokojnie, już jest. Nie będę wam przedłużał, tylko zaczniemy kolejny odcinek. Ale zanim wczytam, to może przypomnimy sobie, co było wcześniej. Z tego co pamiętam, jesteśmy Karlem, osobą, która zajmuje się teraz budynkiem. Tylko pytanie, co tu się wydarzy. W tym momencie mamy przeszukać pokój, mieszkanie numer 2 pana Kuby i zobaczymy, co się wydarzy. Bo powiem wam, zaczęło się ciekawie. Widzimy się za chwilkę, a teraz w tym momencie zaczniemy od intra. Halo, halo mordeczki, już jesteśmy z powrotem, już ładuje nam się drugi odcinek, nasz zapis, który mieliśmy. Jestem ciekaw, gdzie nas zapisało, bo powiem wam, że szczerze mówiąc sam nie orientuję się, na czym stoimy. Z tego co widzę i wnioskuję, mamy kamery, które zrobiliśmy. Dobra, moi drodzy, w tym momencie coś nam tu świeci. Mamy pewnie jakieś zadanie. Dobra. Rządowe dyrektywy. Dyrektywa 37. Zabrania się ukrywania przestępców. O, czyli jednym słowem musimy łapać na to ludzi. Dobrze, zadanie. Jakie tu mamy do wykonania zadania? Szef kazał zadzwonić do ministerstwa po dalsze polecenia. Zadzwoń do ministerstwa. Dobrze, moi drodzy. W takim razie nie zatrzymując, biegniemy do naszego biura i dzwonimy do ministerstwa. Tu ministerstwo już w porządku. Wasze połączenie zostało przyjęte. Dzień dobry, towarzyszu Karl. Zapoznaliście się z podstawowymi obowiązkami. Jesteście gotowi, aby przyjąć zadanie? Jestem gotowy na zadanie. Jest! Dobrze, moi drodzy. Zainstalujcie podgląd w mieszkaniu numer 2. Mieszka w nim Jakub Krętaczewski. Kamery kupcie w państwowym sklepie. Zachowajcie ostrożność. Do mieszkań lokatorów wchodźcie tylko wtedy, gdy nie ma ich w domu. Dobra, moi drodzy. Czyli w tym momencie, o, patrzcie, z lewej strony pokazało nam się zbrodnia i kara. Mamy 48 godzin, aby przeszukać mieszkanie numer 2, zainstalować kamerę w mieszkaniu numer 2 i zbierz informacje o Jakubie. Dobrze, moi drodzy, co tu trzeba? O, mamy nagrodę, czyli $500, 500 sławy, bodajże, nie wiem, pamiętam jak to się nazywało. I mamy jeszcze rządową dyrektywę. Zabrania się tworzenia antyrządowych plakatów. Dobrze, moi drodzy. W takim razie zaczynamy.
Dobra, trzeba zacząć od kamery, ale o! Przedstaw się. Dzień dobry, mam na imię Karl, jestem nowym zarządcą budynku. Nazywam się Klaus Schimmer. Będzie pan zarządzał budynkiem, który niegdyś należał do mojej rodziny. Niestety poprzedni zarządca zdążył doprowadzić go do ruiny. Mam nadzieję, że zrobi pan tu porządek. Dam z siebie wszystko. Zapytaj dom. Ten dom należał kiedyś do pana? Zgadza się, był własnością mojej rodziny. Chciałem urządzić w nim pensjonat dla uzdolnionych dzieci, ale zamiast tego przerobiono go na czynszową kamienicę. Nie jest tak źle. Nie widział pan bloków na poziomie D. Ma pan rację, zawsze mogło być gorzej. Przynajmniej jesteśmy wolni. Na wolności można grać w szachy. To powód do radości. O! Pierwsza informacja dosyć ciekawa. Dobrze, moi drodzy. Co tu trzeba? Wchodzimy, patrzymy, co tu jest. To jest mieszkanie numer 2. Trzeba się przeszukać, ale zanim przeszukamy, trzeba kupić kamery. Dobra, moi drodzy, kupimy kamery. 3 kamery kupimy. W tym momencie zobaczymy, czy ktoś jest w środku. No jak widać, nikogo nie ma. Dobra, to w takim razie, nie czekając, otwieramy. Wchodzimy. Chcę przeszukać to wszystko. O! Co to jest? Talia kart i kości. Ich. Mamy jakąś informację. Wiek 45. Jakub Krętaczewski. Nie pracuje. Podejrzany typ. U. Co to jedzie? Marek. Dobra, to nie. Ciekawe, gdzie ten facet polazł w tym momencie. Coś może jeszcze tu przeszukać? Trzeba patrzeć, obserwować, czy nikogo nie ma. O! Rozbita butelka. Przy odrobinie wyprawy taka rozbita butelka może być śmiercionośną. Okej. O, Patryk Stein. Wow, jak tu ludzie chodzą. Trzeba uważać, żeby nas nie przyłapali. A przy okazji musimy zwracać uwagę, w jakich godzinach oni jeżdżą, bo z tego co zauważyłem, to autobus przyjeżdża. Więc prawdopodobnie do pracy się wybierają oraz do szkoły. I tak jak powiedzieli, nie wolno wejść do mieszkania, gdy są w środku. Ale zbierać informacje trzeba. Dobra, zamontujemy tu pierwszą kamerę.
Dobra, mamy jakiś podgląd. Dobra, teraz wychodzimy. Co tu trzeba? Dyrektywa 39 już mamy. Wszystkie jabłka mają zostać zniszczone i zabrania się ich przechowywania i spożywania. To w porządku. Zadzwoń do ministerstwa, zgłoś wykonanie zadania. O! O, słuchajcie, o, Marek Hanek. Porozmawiamy przy okazji z tym panem. Czego pan potrzebuje od pracownika archiwum? Przedstaw się. Pozwoli pan, że się przedstawię. Mam na imię Karl, jestem nowym zarządcą budynku. Nazywam się Marek Ranek i jestem szanowanym archiwistą, przepraszam. Zmuszonym do życia w tym odrażającym mieszkaniu. Mam nadzieję, że zrobi pan tu porządek. Dam z siebie wszystko. Lepiej dla pana, żeby tak właśnie było. Zapytaj o żonę. O, może zapytać. Rosa? Pracuje na stołówce. Odkąd pamiętam, zawsze siedziała w kuchni. Tak kocha pieczenie bułek i ciast, że robi to zawodowo. O, mamy pierwszą poszlakę. Żeby jeszcze nie zalatywało tak od niej kapustą. <laughs> Jaki szczery. O! Czego pan potrzebuje od pracownika archiwum? Kurde, muszę już iść. Idź, wy młodzi zawsze macie tyle do zrobienia. Owszem, mamy. <gasps> Patrzcie! Znaleźliśmy tego pana Kubę. O co chodzi? Przedstaw się. Kim pan jest? Pozwoli pan, że się przedstawię. Mam na imię Karl, jestem nowym zarządcą budynku. Czy wyglądam, jakbym wygrał w konkursie, kogo obchodzi, kto jest nowym zarządcą budynku? Mam gdzieś to, kim pan jest i czym się pan zajmujesz. Okej. Co pan tu tak węszysz? Nie masz pan nic lepszego do roboty? Pilnowanie domu to moja praca. Lepiej pan pilnuj swojego nosa, żeby nic się nie stało twojej rodzinie. Uuu. No ładnie, ładnie. Dobrze, moi drodzy, w takim razie trzeba zadzwonić. Czy biegniemy? Dzwonimy do ministerstwa. Informacja. O co chcecie zapytać? Pisanie raportów. Kliknijcie swoje biurko, następnie w nowym oknie wybierzcie odpowiednią ikonkę. Wypełnijcie formularz z danymi lokatorami. Po wypełnieniu raportu prześlijcie go do ministerstwa, gdzie przejdziecie weryfikację. Jeśli wypełnicie raport prawidłowymi danymi, a załączone dowody okażą się wystarczające, lokator zostanie ukarany, a wy otrzymacie nagrodę. Jeżeli raport nie zostanie wypełniony prawidłowo lub materiały dowodowe nie są wystarczające, zostaniecie ukarani grzywną. Zakończ rozmowę. Zadzwonimy jeszcze raz. Wybierz numer.
O, złóż raport. Tu Ministerstwo Porządku. Gratulujemy. Z powodzeniem wykonaliście pierwsze zlecone wam zadanie. Została wam przyznana nagroda. Elegancko. Według naszych źródeł Jakub Krętaczewski łamie państwowe dyrektywy. Szpiegujcie go za pomocą kamer nadzoru. Gdy kamera wykryje nielegalną działalność lokatora, ikona akcji zmieni kolor na czerwony. Kliknijcie ikonę, aby dodać dowód do akt. Zebrane dowody dołączcie do swojego raportu. No dobrze, moi drodzy. Jakąś informację mamy. Zabranie się produkcji narkotyków. No tego to w życiu. Muszę zebrać dowody na nielegalną działalność Jakuba Krętaczewskiego i napisać na niego raport. Zbierz dowody, napisz raport na Jakuba Krętaczewskiego. Proszę Jakuba. Kuby, nie wiem. Mamy chyba jakąś pocztę. Śmierć w strzykawce. Syn szefa Związku Zawodowego Górników został znaleziony nieprzytomny po tym, jak kryminaliści wstrzyknęli mu narkotyki. W tej chwili ofiara poddawana jest leczeniu i terapii. Ministerstwo Porządku apeluje do obywateli, by zachowali czujność i zapobiegli próbom wytwarzania i dystrybucji narkotyków. Pamiętaj, twoje dziecko może być następne. Głos prawdy. Narkotyki to poważny problem. Powinniśmy byli zająć się nim już dawno temu, a nie czekać, aż dotknie on elit. Poza tym wspomniany młodzieniec nieraz już znajdował się w centrum skandalu, co zmusza do zadania pytania, czy aby na pewno jest tylko niewinną ofiarą? O. No dobrze, moi drodzy. Co to jest? Krzaki można zobaczyć? Nic tu nie ma. Dobrze, widać, że śpi. Tu też śpią. Zapukajmy. To jest Nathan Kechler. Marek Ranek. To jest Rosa Ranek. O! Rozmawiajmy. Dzień dobry. O, już? Co mnie mogliśmy rozmawiać? Dobra, chodźcie w takim razie na dół. Trzeba zebrać informacje od Marka Ranka. Może coś znowu, albo coś nowego będzie? Zapytaj o żonę.
Aha, nie ma już nic więcej do powiedzenia. No dobrze, moi drodzy, to w takim razie zapytajmy panią Rosę. Dzień dobry, przedstaw się. Dzień dobry. Dobrze. Jestem Rosa Ranek, miło pana poznać. Z pewnością poznał już pan mojego nieznośnego męża. Owszem, poznaliśmy. Mamy też syna, jest do pana bardzo podobny, ale mieszka w stolicy. Zapytaj o syna. Nasz kochany synek został naczelnikiem. Tak długo już go nie widziałem. Tak długo. O, jakie to smutne. Marek pracował w archiwum całe swoje życie. Lubi swoją pracę, dużo papierów, mało ludzi. A urlopy spędza w towarzystwie swojej wędki. O, mamy kolejną poszlakę. Lubi wędki. Przedstaw się, ale nie, no już nie ma sensu się przedstawiać. Dobrze, mamy jakąś informację kolejną. Ranek. Dobrze, w takim razie chodźcie, wiecie co? Pójdziemy na górę. Skoro oni tu są. Krawat, kapelusz, wełnę. O! Mam jakąś poszlakę. O, wychodzimy szybko. Gdzie oni idą? Pytanie. To nie już pojechali, moi drodzy. Aha, dobrze. W takim razie widzę, że możemy... Gdzie ten pan poszedł? Z kimś rozmawiam przez cel. Dobra. Widzę, że pojechali. Dobra. Chodzimy i trzeba przeszukiwać trochę ich mieszkanie. Sweter. Nie, apteczka nie. Zaraz zamontujemy kamerę. Dobra, trochę widać. Przypień, tu nic nam nie potrzeba. Wiecie co? Może kupimy trochę większą? Tą troszkę kupimy. Dobra. Żeby przeszukać tutaj Wędka, okej. Mamy wędkę. O, tytoń. Bardzo dobrze, przydam się. Okulary, niebieska koszulka, paszport, książka. Nie, nie interesuje nas. Szukać trzeba. O. Książka, teraz. O. To wrócił. Dobra, wychodzimy. Szybko, szybko. Dobra. Patrzcie. Dobra, trzeba, słuchajcie, trzeba napisać raport. Taki mamy na razie możliwość napisania raport. Aby rozpocząć pisanie raportu, kliknij biurko, a następnie wybierz ikonę. Ikona, raport. Więc tak, interesuje nas ten oto osobnik. W polu dowód. Ale gdzie? Zadania. Gdzie to jest? Napisz raport. A, dobra. Dobra, zebrane informacje, dobra. To jest Jakub Krętaczewski. Lokal numer 2. Nocuje Kruszwice 6. Naruszy dyrektywę numer... O Jezu, która to była dyrektywa? Weźcie, przypomnijcie, moi drodzy. 40. Nie. Dobrze, moi drodzy. Ustalam policję, która dokona weryfikacji. Odejdź od biurka. O kurde, patrzcie. O Jezu. Ja się jej boję.
Da się rozmawiać? Nie, nie da się rozmawiać. O kurde! Co tu się dzieje? No powiem wam, że wow, widać, że skuli go. Ale bardzo dobrze. Nie interesuje mnie to. Ma tu nie być żadnych takich numerów, moi drodzy. Żadnych narkotyków. Dobrze, kupiliśmy. Jezu, jak go bije jeszcze. O nie! O kurde. Co pan tu robi? Przeprosi wyjdź. Niech pan się stąd wynosi. O Jezus Maria, co ja odwaliłem? Niepotrzebnie się pospieszyłem. No powiem wam, teraz odwaliłem manianę. Martwe słowa. Ministerstwo Prawdy zauważyło rosnące zainteresowanie książkami filozoficznymi. W tym pracami Paula Williamsa, który zmarł w minionym wieku. Choć jego książki zawierają przestarzałe i błędne idee, to wciąż wpływają na umysły czytających je ludzi. Ministerstwo uważa, że idea społeczeństwa pozbawionego rządu, w którym najważniejsza jest wolność osobistego wyboru, jest niebezpieczna i dlatego prace Williamsa powinny zostać zniszczone. Mam kolejną dyrektywę. Zabrania się śpiewania na placu przed Ministerstwem Porządku. Zabrania się posiadania, czytania książek Paula... Aha, dobra. Rozumiemy. Co to jest? Co ten osobnik tu ma, posiada? Moje uszanowanie. Handel. O co pan dzisiaj sprzedaje? Proszę spojrzeć. O kurczę, patrzcie. Whisky, niebieski. No powiem wam, że dosyć interesujące, ale mniejsza o większość. Trzeba wyremontować mieszkanie numer 2. Tylko w jaki sposób tu się remontuje? Rachunki... Nagroda? Nie. Tu też nie. O, mieszkanie 2, numer 2. Remontowanie.
Słuchajcie, moi drodzy, tutaj mamy kolejną sytuację. Marta, porozmawiam z tą panią. Przedstaw się. Tak, jestem Karol. Miło pana poznać. Prowadził pan tu swoją rodzinę. Tak, właśnie się prowadziliśmy. Miło było panią poznać. Aha, no to miło. Trzeba sprawdzić. O nie, dobra, nikogo nie ma. Tu jest dziadek w środku. Zamontujemy tu kamerę. Wychodzimy szybko. No dobrze, moi drodzy, w takim razie, skoro tu pojechali, wchodzimy do mieszkania i od razu zrobimy przeszukanie. Okulary, tytoń, o, tytoń, właśnie, zastawki. To jest wikierek do kawy. Książka? Czy ktoś tu przyjechał? Uff, na szczęście nie. Ma trochę danych zebraliśmy, moi drodzy. Pamięci. Świństwo, dobra. Kto to przyjechał? Rosa Ranek sobie może być tutaj. Patryk Stein. Ręczniki nie. Ręczniki nas nie interesują. Trzeba kupić kamerę. Trochę źle. O, maska teatralna. Żeby wrócić z pracy? O nie, trzeba wracać.
Schodzimy na dół. A, dobra. Tablica ogłoszeń. Alojzy Szpak, lekarz, wiek 40, słynny kardiochirurg, szuka mieszkania, w którym mógłby zamieszkać na dłuższy czas. Brak problemów gwarantowany. Los niedodupny? <laughs> Jaka nazwa? Bosła na barce węglowej, wiek 40, szuka mieszkania na kilka tygodni. Nie. Chociaż weźmiemy tego, Alojzy Szpaka. Dobra, moi drodzy, mamy wykonane kolejne zadanie. Lecimy dalej. Dzwonimy. Wybierz numer. Dłuższa raport na temat zadania. Gratulujemy, z powodzeniem wykonaliście zlecone wam zadanie. Nagrodę prześlemy na wasze konto za następującą sumę $1000 i 200 punktów autorytetu. Pamiętajcie, że nieodebranie telefonu z ministerstwa zostanie ukarane grzywną. Nie możecie opuszczać domu i macie bezwzględny obowiązek odbierania telefonu. Nawet jeśli będziecie jedną nogą w grobie, zrozumiano? Tak, zrozumiano. Pozbyliście się wichrzyciela. Teraz musicie wypytać lokatorów o Shimera. Ustalcie, co o nim sądzą i przygotujcie na tej podstawie jego profil. Bierzcie się do roboty, towarzyszu. Dobrze, moi drodzy. Słuchajcie, moi drodzy, dobra. To by było na tyle. O! A to zaraz. Dobra, nieważne. To się zobaczy w kolejnym odcinku, co ja będę wam zdradzał. Więc słuchajcie, trzymajcie się, mordeczki. Mam nadzieję, że wam się podobało i będziecie chcieli więcej takich odcinków. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Więc trzymajcie się, mordki, i nie zapomnijcie o lajkowaniu, komentowaniu, bo uwierzcie, dla mnie to dużo znaczy i wiele pomoże. Więc na razie. Yo.